Siema, dostałem bana, tak jak widzicie. No, mam jakieś inne konto, no nie mam tutaj tego kostiumu, mam gorsze itemy, gorszy miecz, tak jak wcześniej, tak jak na początku, jak wracałem. No co, mam 36 tysięcy na koncie, mam peta elfika. No i co, idziemy się tepać do graczy. Jeszcze tutaj ogarnę jakiegoś widza, który ma po prostu rangę i będzie mnie repał. Napisałem tutaj na Discordzie, czy ktoś mnie będzie repał. No może ktoś mi pomoże. No i czekamy, nie? O, jeszcze do spiderki sobie kupimy. No i lecimy.
Zobaczymy, co da.
20 koła miał dać.
No, o, o kurde.
O! I 5 pereł, dobra.
O!
Dobra, napiszę mu, że będzie na filmie. O, koksy, wszystko co mi się przyda. Tepnął mnie Oliwier. Aha.
Żyć dla mnie tu się nie da.
Aj.
Już.
Pa, hitnął mnie!
Pytałem po kolegów.
Kurde, prawie polizał. Widziałeś? Jakie bomb...
Co ja widziałem perły.
Nie wiem, czy mnie tepnie. O! Pa, on cyknął dwie, ja jedną.
Cyka.
Nie gadaj, że ma jeszcze.
Ma perłę na jedną na pewno jeszcze.
Muszę szybko skraftować taką jedną rzecz. Tylko to zaraz.
Wędkę sobie skraftuj.
No.
<laughs>
No.
Sigma, Sigma. Brat co grzecznie tam siedzi.
No i dobra. Teraz mi nie zora.
Co przyciągniesz go najwyżej.
No ta. Ale o tym samym pomyśleliśmy.
No wiesz, 3 miesiące przegrane na anarchii robią swoje, nie?
Ale bez kostiumu się mało bije. Jeszcze ten miecz jakiś taki sraka.
Tak, masz 3, 4.
33 bez... No. Coś takiego.
O jocie.
To jest aż takie gówno?
No.
Wyszedł z serwera, nie.
3, od 3-5 to się dopiero zaczyna dobry miecz.
Aha. Chcesz...
Taka.
O, ty zbieraj, zbieraj tej, to spoko jest.
A, tepam.
Ja bym chciał całość, ale dobra.
Połowa ci z tego, nie wiem. Mogę ci całość nawet, czy chcesz.
A dobra. Byłoby mi miło, bo no...
Seta ubiorę.
Bana dostałem na głównym koncie.
Jedynie.
Dobra, tepnął kolejny.
Woda.
O! O!
Zniszczę sobie górę, o.
Zabuduj mu tam dół zaraz, żeby kolega go nie wysypał.
Kurde. On ma speeda 2, ja go to
Kurde. Teraz będą mieli trapa drugiego, mogę ci od razu powiedzieć. To jest za duży bait dosłownie. Leciał. A nie, nie ma, chodź tam.
Ja mu tym mieczem srakę biję.
Walnie. Walniesz. Walnąłeś. O kurde. Fart życia, fart życia.
<laughs> Ale oni muszą być wkurzeni, co?
Mam lecieć ci na kordy, czy nie?
Nie, ja już zarałem. Nie, dobra, muszę.
Tu idź po totem.
Muszę ich zabić. Taki cel sobie.
Totem albo chociaż dźwignię sobie drugiej weź. Wiesz, trochę będzie...
Nie tym razem.
Zabuduj sobie. Łeba sobie postaw w nogi najwyżej. Żeby cię próbował bardziej znokoć. No
Jest, dobra.
dobra, ścigam. Daj sobie ciekawe, co ci już od razu wyrwę.
I teraz takie miecz i je zabijasz.
A?
<laughs>
Ja nie jestem taki masz.
Wiesz, żebyś mnie zepsuł, ja bym skończył edycję przez ciebie. Tepnął.
Spam.
Co to jest?
To jest chyba na dole Netheru.
No, no, no.
To jest jakiś Steve, bij go normalnie. Albo kratkę, albo Nemosa.
Ale co z tego, jak oni tak wyrabią? No, ja mam taki miecz srakowaty.
Boże, można robić zawsze tak, żebyś wychodził z trapu i najwyżej tepa, nie?
A nie, jednak dobra. <clears throat> Dobra.
A to jest typ.
SMP. Co?
Nika widzę. Nika widzę.
<laughs> Na Doomsdayu chyba.
No nie. No nikt tam jest. Dosłownie widać nick. Jak się tak przybliżysz na Optifine.
Dobra, ja wiem, co ty tam masz.
Jeszcze może zrobić ten taki to...
O kur... Czajcie, o!
No.
Dobra, spróbuję go nawalić na te namosy. Zobaczymy, czy jestem dobry.
Mi się wydaje, że ty jesteś. Ale że on też jest dość dobry.
O kurde. Będzie trudno teraz.
No, trudne, bo ma za dobre itemy.
To jest overworld, nie?
A co, chcesz przylecieć?
No. Mogę się szybko dobrać, jakbyś tam wytrzymał, nie wiem, tak z 5 minut.
Nie, ja mu zoram.
To dobra, się.
Ono mi bije, wow. Wiesz co, chyba sobie bym zorał.
Piernika sobie też możesz kupić. Piernika sobie też możesz kupić zawsze, to szybciej się wykopiesz z jakiegoś namosa czy coś w tym stylu. No i zorałeś możesz. Perłę cyknij sobie jedną.
Nie, bo antylogout.
Albo trident. Nie wiem, byle co.
Tu i do cave'a.
Albo do podziemia lecisz. No elfę. No po co?
Jak chcesz, to coś ci dam za to pomaganie mi.
Masz wodę.
Nie, lawę chcę kupił.
Albo słabych nedę.
No, no. O, dużo.
Tak. Steve jakieś.
No tu nawet żadnego guzika nie było, więc wiesz. Trzeba idę tamtych hitnąć chyba. Czy bić?
Nie, nie, nie hidaj ich, bo oni są zbyt głupi i oni zdążą zlogać.
<laughs>
Albo i zdążą. <laughs> Zobacz, co tam albo chyba nie patrz, nawet żebym tapał.
Nie, nie, nie. Nie warto. Homa se ustawię może, co?
Podatek mogliby wywalić.
I tak jest mały. Dobra, tepnął. Anarchii jest mega mały.
Ale słabo zrobiłem się. To już nie padnie? XD. <laughs>
<laughs> A ty słyszałeś, jak on mocno nawalał w tą klapę?
Tak, ja siedzę na twoim streamie ciągle sobie oglądam.
O, tepaj. 4-3.
Dobra, mam binda.
Chodź, zabij, zabij go, zabij go. Zabij od razu. Zabij, zabij, zabij.
Miecza nie mam.
Weź se stąd.
To jest jakiś mieczek, szybko, szybko, szybko. Jesteś coś jeszcze?
No, na górze, ale dobra. Już go nie ma, dobra, tepnął.
Nie, on znowu. O, Frieceka, no, spoko.
Oj, dobry, dobry, dobry. A na dwa jakiś.
Już ci porady daję.
Porady to już uciekłem.
Nie, myślałem, że dalej jest w tym, bo nie patrzyłem z streamu. Ale gość. Nie ma sensu się z nimi bić chyba. Elka ma.
Wiem, wiem. Sobie jesteś idioci, oni mi śnieżkami rzucają, czaisz?
No, chwilę ma. Ale to są bardzo dobrzy gracze, nie mów. <laughs> Już tam dalej.
Uciekłem, chyba. Nie! Nie! Jest!
Logo?
Dobra, uff. Kurde, ale...
Cześć.
I po co tu rangę kupować?
Jak masz wiernych widzów, to po co?
Dobra, tepnął.
Dripy to ja poselam może. Dostałem 64 za 300.
O, nowego cape'a ma.
Biegniemy kolego. Nice. Odwal mu teraz szybko kolego. Kolego też jeszcze większy Steve.
Dobra, tepnął.
Ja sobie dobry O, 18 miecz.
Jakby coś. O! Nede miecz!
Dobra, dominację robisz.
Ale on dużo mi bije.
Zabijesz go, zabijesz go. Umiesz siebie. On ci dużo bije, tylko że ma dwójkę.
Czekaj, mam też. Też mam.
Nie wyrobił, nie wyrobił. Nedę! Bij mu szybko kolegę. Kolegę szybko mu bij, bo on ma za itemy.
<laughs>
Strycha się podniecił.
No, dawno żadnego Nede nie zabiłem.
<laughs> Kilo. Czekaj, szybko, szybko, szybko.
Nie mam wody żadnej. On też nie ma.
Zdominujesz go, chill. Nie wyrobi, nie wyrobi. Dobra, po co musisz żyć? Cykać będzie chciał. Uważaj, cykać będzie chciał. Nie doroci. Łeb.
Sklepem.
O kur...
To mam do ciebie. To ja mam do ciebie szybko.
Lutuj to dawaj. Shulker.
Kurde. Weź mi kup szybko szalker, bo ja nie mam ze sklepu za czas. I teraz jeszcze drugi by się przydał.
Tepnął.
Poszło.
O, kolejny wystakowaniec. Nada miecz. Teraz cio.
Dobra, nada set.
No.
Chyba boski topór nawet ma. Ale nie wiem. To txt czy co?
Minus jedna woda.
Minus dwie, już jest coś. Już też mi zabrakło.
3.
Czwartej nie ma.
To nie
Admin go wytepał. Admin. Admin go wytepał.
Na 100 pro?
No daj sobie to takie, wejdź w żwir. Wejdź w żwir.
Czaj replay mode. A no, bez kitu.
No, żwir admin wytepał. Albo miał tego takiego speru, co tepa kolega.
No. Darmowy kilek. Totem założę, kiedyś tak padłem. On miał pochodnie w ekwipunku. Dobry gracz. Tepaj, dobry miecz.
O 28. 28. Chcesz refy z niego?
Nie, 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 tepnął. Nede miecz. Elka.
Jakiś Steve mi idealnie na wpadł. <laughs>
No to właśnie ten ziomek. Wędka nie lota mu daje.
Jakiś Aidany. Daj mu nie lota. Poleciał. LK, LK, LK będzie, LK będzie. Perłę w dół, se cykli.
Co jest?
O, ale fart życia.
Ej, wiesz, że to może być kill. To nie, wiesz, że to...
To jest kill.
To nie jest taki zwykły idiota.
To nie ogarnia.
Ja widzę, co on robi. No, ogarnięte ma konto i w ogóle. Dobra.
To jest Steve. Już tylko jeszcze zabijesz, tylko jeszcze zabijesz. Totem stał. Bo tu gdzieś trap zaraz będzie. No tu nie
Dobra, Boże, co ja robiłem? Kilo w podatek zabrał.
Nie.
Tepnął.
Okej, już mi tego nie chce zrobić. Co to jest?
Ja nawet po itemy tu nie będę tepał. Bo to nawet nie ma sensu.
Tepnął mnie. Oj, padłem.
Bomba. Bombę próbuj. Jak nie wyjdziesz to.
Co?
Dobra, wysiadłeś.
Ty mi kazałeś bombę?
Nie, bo myślałem, że to jest jakiś dobry tarp, a mi się jeszcze stream nie zadał. I mówiłeś, że dedłeś.
Chcesz shitki?
Mogę tak myśleć.
Dziękuję.
Ławeczkę. Chwilę poczekaj.
O kurde. Dobra. Ja stąd ucieknę, jestem chyba jakimś bossem, co?
No.
Uciekłem.
Najwyżej jak coś to pierniki. O kurde, ile tu jest. Jak coś to piernik.
Dobra, użyję se już. Używać bombardę? Użyję.
No.
Oho.
O kurde. Dobra, dedłeś.
No, padłem.
Nawet nie lecę kordy, bo nie zdążę doleczyć.
O, chociaż sobie zabiłem typa.
<laughs> Oni ogarniają.
Czej, czej, czej. Ta, ale może jak wyjdę drugą stroną. O kurde.
Spróbuj któregoś z nich tam właśnie to.
Nie mogę się wbugować.
Wyjść.
Czaj.
Dobra, próbowałeś. Wyszedłeś. Wyszedłeś.
Nie, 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 czaj.
Albo nie. Steve'a odwal.
Mam 3 perły, czaj.
O, nie wyjdzie z tego gościu.
Czaj, mam pomysł.
Dobra.
No i poczekaj sobie tu w tym i najwyżej logni. Bo oni się w środku tego raczej nie kitną, chyba że to wejdzie do ciebie.
Trochę się pomęczy na tego killa.
No coś się w tym nie zabije, obstałem.
Zrobi tak, że mi padł cały set?
No.
Ta?
A, rób tak, rób tak. A jaki ty masz miecz? Masz tą 4 trójkę, czy nie?
Jakiś tam. Nie, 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 nie.
Dobra. To najważniejsze.
Nie, co ja zrobiłem? Mam mi to paść, kurde.
Ja ci dripanu zrobię, dorobię, padniesz.
Proszę buty. Dobra, mało dostali. Dobra, no.
Szkoda.
Dobra, trudno. I tak, widzowie, zakończymy ten odcinek. No i co? My już się żegnamy. No i siema.
I chuj.
Oh.